Okej. Tutaj jest moja nowa postać. Myślę, że to musi otworzyć jakiś psychopata, nie umiem inaczej. Czekaj, gdzie to jest zamknięte? Tutaj. Dobra, ja to robię tak. Dobra. Tu, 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 tu. Ech, bo gdzie taśma? Okej. Dobra. Yo, ale on jest cute. Yo. Teraz zróbmy sobie na niego reakcję. Jeszcze. Jest naprawdę słodki, naprawdę. Ma różowe kryształy, nie to co mój stary, który ma czerwone, a miał mieć różowe. Stópki jego są trochę realistyczne. Ma oczywiście metkę, którą chyba zostawię. Ma tutaj szczegóły, detale, o, oskrzela, nosek. Ogólnie jest słodki i będzie bratem mojego Godzilli. On jest taki szaro, no szaro-szary, więc jest bardziej realistyczny niż tamten. Więc zróbmy sobie to, co się w nim podoba. Mi się podoba, że on ma taką fajną pozycję siedzącą. Bro, naprawdę, to jest dobry pluszak. Jak zastanawiasz się, jakiego pluszaka wybrać, jak chcesz sobie spać, a jesteś fanem Godzilli, to polecam ci to. To jest naprawdę masterpiece. I po prostu jak ktoś chce coś z Godzilli, to właśnie to polecam. A jak nie chcesz, to po prostu możesz wybrać coś innego sobie, jakiegoś pluszaka. <clears throat> Ale moim zdaniem jest naprawdę dobry. I polecam go każdemu, kto jest fanem Godzilli. Więc to chyba koniec filmiku. I myślę, że teraz będę robił więcej filmików z unboxingiem. Jako teraz full filmiki, bo wcześniej jak robiłem tego Godzilla unboxing, to miałem, wiem, takie no shorts. Ale mam zaplanowane jeszcze dwa unboxingi. No, Gorilla Tag Plushie unboxing w czerwcu i za niedługo jeszcze unboxing pluszaka Creepera. Więc no, to jest cały pluszak. No, więc to jest review. Więc pa pa.